Witam was tutaj, Nexos. Witam w kolejnym odcinku. Co ja w ogóle tutaj robię? <laughs> O, tak, Nexos trafił na instancję. Instancja nazywa się, z tego co pamiętam, to End of Time. Nie, nie jestem do końca pewien. <clears throat> Ja się na tych instancjach nie znam, wiecie, jakie jest moje podejście do P V E niestety. Ale dzisiaj będziemy robić tą instancję tak w sumie... Mm, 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 mm. Ponieważ chciałem pogadać o paru rzeczach. Gdzie my jesteśmy? Oh shit. Aha. A, to trzeba przejść tam, dobra. Jezus Maria. E, tak, dzisiaj chciałem porozmawiać o paru ważnych rzeczach, e, o moich filmach i o różnych innych sprawach, do których zaraz przejdę. E, oczywiście ten, ten filmik to nie jest główny priorytet w tym, w tym odcinku, e, więc bardziej skupię się na tych sprawach, które, o których ja chciałem mówić. Kurde, ta lawa, Jezus Maria. E, ja zrobię tutaj krótką przerwę, bo coś mi laguje. Co się dzieje? Co się dzieje? Okej, a więc jestem. Dzisiaj chciałem pogadać właśnie o tych paru rzeczach, zaraz do nich wszystkich przejdę. Wstępnie chciałem nagrać najpierw materiał z... no najpierw ten gameplay, materiał z tej instancji, a dopiero później dograć komentarz i później to jakoś skleić, ale tak pomyślałem, że, że wolę zrobić tak na żywo bardziej, jak ja to wszystko robię e, ogólnie, a później dopiero do, dograć, e, e, później, e, bo bałem się o to głównie, głównie o to się bałem, że, że po prostu za szybko skończę te wątki, które, o których dzisiaj chciałem opowiedzieć. No i będę musiał, y, mm, będę musiał jakoś skończyć ten odcinek, zostawiając was pośród tylko samego gameplaya bez komentarza. Oczywiście te, te, te gameplaye bez komentarza nie są takie ciekawe. Szybko bym skończył i byście musieli oglądać, nie wiem, parę minut, jak, jak to Nexos coś tam robi bez komentarza. Nie jest to przyjemne, ja wiem, ja sam bardzo nie lubię oglądać gameplayu bez, bez komentarza. To bardziej się nazywa playthrough, ale to już mniejsza o to. Robię tą instancję taką, ponieważ jakoś, jakoś coś mnie napadło. <laughs> Coś mnie napadło i instancję zrobię. Okej, a więc pierwsza rzecz, co planuję w tym tygodniu? W filmiku P V P pisałem w opisie, że, że planuję parę fajnych rzeczy, oczywiście tam mogliście już wyczytać, co, ale dzisiaj chciałem o tym opowiedzieć. Więc pierwszą rzeczą, którą, która na pewno się pojawi w tym tygodniu, jest to od pierwszego do ostatniego. Ludzie, słyszałem, że czekają na to i, i bardzo podoba się ta seria, ta seria. Oczywiście bardzo się cieszę z tego powodu. No i <clears throat> No i też czekałem w sumie na tego Priesta, ale jakoś nie miałem ostatnio motywacji, żeby cokolwiek robić z tym właśnie Priestem. Więc levelowanie na pewno się znajdzie, coś, coś jakoś tutaj ten, ten czas jakoś spędzimy. Kurczę, co oni robią? Yy, mój Priest też czekał na was, bardzo się stęsknił za wami. Yy, następną rzeczą, którą yy, postaram się... Oj, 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 oj. Komuś nie wyszło chyba yy, przebiegnięcie. Tylko nie na mnie, tylko nie po twarzy. Oj, <laughs> mam nadzieję, że nie zginę, proszę, proszę, nie. Ach, Nexosowi się jeszcze udało uwinąć. Dragon Shire, okej. <clears throat> Okay. E, tak, e, następną rzeczą, którą e, chcę zrobić, jest to coś w sumie nowego. Jest to połączenie, e, połączenie dobrej zabawy z zarabianiem golda. Otóż przejdziemy się przez parę rajdów z, ze, z poprzednich ekspansji, tak jak Wrath of the Lich King, Burning Crusade, może nawet Vanilla. Przejdziemy się przez te stare rajdy dziesięcioosobowe, ponieważ na nich można zbić naprawdę dobrą kasę przy małym nakładzie tak naprawdę w to, co będziemy tam robić, ponieważ praktycznie wszystko będzie tankowane przez naszego peta. Szczegóły wgłębię się w tym filmie, teraz nie chcę dużo opowiadać. Pojawi się do, dopiero zacznę to robić od, od środy, tak, to jest środa, poniedziałek, wtorek, środa, tak? Ponieważ ja już zrobiłem tak jakby testowo te dwie instancje, Naxxramas oraz Obsidian Sanctuary, aby zobaczyć, jak to pójdzie. Niestety na Naxxramas jest taka sytuacja, że niektóre bossy po prostu są nie do solowania, ponieważ wymagają więcej niż jednego playera. Więc z tym będzie problem. Może kogoś zaproszę do odcinka, może jakiegoś Polaka, znajdzie się ktoś, jakiś przyjaciel będzie chciał pójść ze mną, no to się przejdzie. O Jezu, przepraszam. E, może ktoś się właśnie znajdzie i przejdzie się ze mną. E, ale te parę bossów e, mm, możemy zrobić tak naprawdę bardzo łatwo. Zdobyć trochę kasy, ponieważ... Oh shit, co to było? <laughs> Ale dziwne, okej, nieważne. <clears throat> E, te parę bossów zrobimy. E, trash też trochę poczyścimy, ponieważ e, cały gold, którego będziemy zbierać, to jest naprawdę dużo tego golda można zdobyć na takiej instancji jak Naxxramas. Ja na Naxxramas, gdy byłem, robiąc trzy czy cztery bossy, robiłem tylko trzy czy cztery bossy tam testowo, zabijając także trash. I zdobyłem coś koło dwóch tysięcy golda. I to tak, tak na, na czysto, to jest, ha, tak na czysto ten, te dwa tysiące golda zarobiłem.
Jest to bardzo fajny wynik, muszę wam powiedzieć. Ja siedziałem na tej instancji z-, może jakieś, może jakieś pół godzinki, ale ja bardziej się zastanawiałem nad tym, jak pokonać bossy, więc to na pewno w odcinku potrwa mniej. Tak, żeby mm, jakoś wam obrazowo pokazać te, tego golda, który tam leci. Strasza leci koło dwóch, od jeden i pół do dwóch golda z jednego mobka, a z bossów leci coś koło pięćdziesięciu golda, coś koło tego, plus jeszcze cena epików, które, które lotujemy. Te epiki kosztują gdzieś tak dziesięć golda, coś koło tego, więc no, można je sprzedać, albo może nam się trafić, że wylotujemy bardzo fajny item do transmogryfikacji. No i wtedy oczywiście możemy sobie go transmogryfikować, a jak nie, no to ewentualnie możemy sprzedać. <clears throat> O Jezu, moje gardło, nie. Następną rzeczą, którą y, chciał zrobić, to w końcu poradnik, który obiecałem w którymś tam tygodniu. Y, w poprzednim tygodniu chyba mówiłem o nim. Jest to poradnik o petach. Y, ten poradnik ma być, już o nim opowiadałem, ale opowiem jeszcze raz. Y, jest to poradnik, który ma wam pomóc w wybraniu peta y, do jakichś określonych speków, czyli y, przykładowo Beastmaster y, P V P albo Survival P V E. No i do, do każdych, do wsz-, do wszystkich speków dla Huntera, yy, czyli Survival, Beastmaster i Marksman, yy, dam pety dobre do P V E oraz P V P i o nich opowiem, pokażę dobre i słabsze strony. Myślę, że ten poradnik jest przydatny. Yy, niestety jakoś nie miałem pomysłu, jakby zrobić ten, ten... O Jezu, biją mnie! Yy, nie miałem pomysłu, jak zrobić tego, ten, ten, ten odcinek, dlatego odłożyłem go. Znaczy zrobiłem go, ale nie czułem, że on jest jakiś dobry i, i postanowiłem nie wrzucać go i poczekać jeszcze troszkę, zastanowić się nad nim i bardziej nad nim pro-, popracować. Yy, ponieważ nie chciałem spierniczyć tej sprawy, aby nie chciałem wrzucać także e, hały na YouTube'a oczywiście. E, jakoś staram się trzymać poziom moich filmów, e, taki jakiś wysoki. E, następną rzeczą, co, co jeszcze tam wrzucić e, po tym poradniku? Po tym poradniku już w sumie nie wiem, co wrzucać, może, e, może coś się na pewno jakieś znajdzie. E, także bardzo, bardzo, bardzo proszę Was o pisanie sugestii co do filmów, jakie filmy chcielibyście zobaczyć oraz e, e, może jakieś sugestie co do, co do mojej osoby, czyli na przykład e, zmienić e, jakoś e, nie wiem, jakoś zmienić nastawienie w filmach, może jakoś bardziej zacząć opowiadać o czymś. No, różne sugestie. Po prostu piszcie sugestie, co byście chcieli y, usłyszeć ode mnie, albo w jakichś filmikach może zobaczyć coś, ponieważ ja wtedy bardzo chętnie y, zrobię ten filmik, wiem, y, co chcecie zobaczyć. Y, także jak będziecie mieli jakieś fajne pomysły i zobaczycie, że ktoś inny ma bardzo fajny pomysł y, i, i wydaje się bardziej sensowny od waszego, to y, naprawdę kciukujcie go, żebym y, ja zobaczył. Y, wtedy wezmę bardziej pod uwagę właśnie jego propozycję. Oczywiście inne propozycje, jeżeli będą fajne, to także je postaram się zrealizować. Bo no, może stać się tak, że wam się spodoba coś, a mi się nagle spodoba jakiś mniej lubiany pomysł i no, wie, wiecie jak to działa. Ja mniej więcej to, to jest tylko tak, żeby, żeby zobaczyć, co wy lubicie. Boże, co, co, to, co to za boss? Nie byłem praktycznie na nim, wybaczcie mi. E, o Jezu, jakaś kulka, nie. E, Okej. Więc e, przejdźmy do kolejnych rzeczy, e, do jakości filmów. Ostatnio oglądałem filmy Rockalone'a, e, Rocka, ogólnie Rocka, tak o. E, bardzo znana postać na YouTubie, zapewne wszyscy go znacie, może ktoś nie, nie zna. E, jest to człowiek warty naprawdę e, oglądania. Jest on bardzo, powiedzmy, o Jezu, co ja w ogóle zrobiłem? <laughs> Jest on naprawdę wa- warty do pooglądania. I jest, jest to bardzo mądry człowiek, zna się naprawdę na rzeczy, dobrze mówi o rzeczach, bardzo fajne ma recenzje różnych gier i, i te sprawy, więc warty człowiek. Ale to, to nie, nie o niego chodzi, tylko bardziej o to, co oglądałem. Otóż miał on jeden poradnik, jak kręcić dobre filmy. No i ja pierwsze, co sobie pomyślałem, to o Jezu, ja tam umiem robić filmy, więc po, jest mi to tak naprawdę niepotrzebne. Ale postanowiłem jakoś go obejrzeć do końca, skoro już zacząłem, no to czemu nie. No i on tam mówił o, o nagrywaniu Frapsem oraz o, o konwertowaniu filmów. Jest to bardzo ciekawe, ponieważ dowiedziałem się, że można poprawić, można poprawić jakość tych filmów. Ale może to zaraz, najpierw przejdę do Frapsa, do nagrywania. We Frapsie on poleca, Rock, bardziej się tak uściślimy, Rock poleca, aby wyłączyć opcję nagrywania mikrofonu razem z Frapsem, ponieważ teraz, gdy nagrywam, to nagrywam dźwięk oraz mikrofon, czyli Fraps skleja dźwięk z mojego mikrofonu oraz dźwięk z gry plus obraz do jednego pliku.
Rock odradza tego, ponieważ wtedy mm, waga tych plików jest mniejsza. Przy tym można bardziej jakby bawić się naszym dźwiękiem z mikrofonu poprzez nagrywanie go w, w audio, Audacity, Audacity, program się jakoś tak nazywa, Audacity, Audacity. I on poleca, żeby nagrywać tylko obraz i dźwięk z gry frapsem, a dźwięk z, z mikrofonu nagrywać właśnie przez ten program, później tylko go zmontować. No i to jest, myślę, że bardzo fajny pomysł, później można wyeliminować szumy niektóre. Ja postaram się oczywiście to zrobić, ale przejdźmy do rzeczy. On pokazał bardzo fajny sposób konwertowania filmów, gdzie nie tracąc w ogóle praktycznie na jakości, możemy zmniejszyć drastycznie wagę pliku, co może mi się bardzo, bardzo przydać, ponieważ jeżeli mamy jakieś wielkie pliki, to one później na YouTubie się długo się je uploaduje, później długo się na nie czeka, żeby te filmy się skonwertowały. No i on polecił program, który nazywa się Free Make Movie, czy coś w tym stylu. Nie pamiętam dokładnie nazwy, w opisie na pewno znajdziecie link do tego programu. Na ekranie teraz też się pewnie pojawi, znając mnie przy renderowaniu wkleję. I on... No i ktoś zginął. Tank zginął? Jakim cudem tank zginął? <laughs> Ale nieważne. Więc w tym programie możemy zmniejszać i konwertować do innych, do innych właśnie formatów nasze pliki. I on pokazuje tam, do jakich plików można konwertować, do jakich formatów konwertować filmy, aby na YouTubie one się szybciej uploadowały, ponieważ będą miały, będą ważyć mniej oraz będą się szybciej konwertowały w YouTubie, ponieważ będą zachowane te proporcje. Wybaczcie, ja tylko resnę tutaj może grupę, bo zginęliśmy. Oczywiście ja nie zginąłem. Nexos tutaj. Jakoś dałem radę. O Jezu, nie to. To. No i więc mo może mi to naprawdę pomóc. Przykładem tego jest jeden odcinek od pierwszego do ostatniego. Ważył on koło jednego giga i dwudziestu megabajtów. No i postanowiłem go wrzucić, przerzucić przez ten program. I okazało się, że nie tracąc na jakości, otrzymałem film, który ma pięćset megabajtów, czyli popatrzcie, z... Zeszedłem praktycznie o pół giga przy, przy tak naprawdę przy takiej samej jakości filmu. Więc to może się naprawdę przydać i na pewno będę tego używał. Jeszcze jedną rzeczą, którą, o której chciałbym dzisiaj powiedzieć, przepraszam, że się tak zacinam, ale no, no kurczę, jakoś tak e, jakoś nie, nie mogę się przełamać dalej. Ale okej. Następną rzeczą jest e, <clears throat> Ja teraz planuję y, od, w następnym tygodniu chyba, w następnym tygodniu na pewno, sprawdźmy. Tak, gdzie, gdzieś na weekend y, zupgrade'ować sobie komputer. Y, no i ten komputer, który zamawiam, będzie trochę niestety kosztował, ale będzie to już naprawdę maszyna dobra i będzie on w stanie y, nagrywać filmy w dużej rozdzielczości, przy tak naprawdę bardzo, ale to bardzo praktycznie znikomym spadku F P S-ów. Ponieważ teraz, gdy nagrywam, odkryłem taki bardzo fajny sposób, bardzo y, troszkę mniej obciążający nasz komputer. Jest to zmienienie, jest to zmienienie, Jezus, nie wiem, czy nawet to dobrze powiedziałem. Jest to zmiana naszej rozdzielczości w grze y, do rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, ponieważ y, jest to rozdzielczość, w której YouTube, y, jest to takie małe H D, YouTube określa to jako siedemset dwadzieścia p. Jak widać w opcjach tutaj, zaraz wam pokażę, z tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. No i wtedy nasz komputer mniej jakoś, mniej jest obciążony, ja jestem w stanie nagrywać wtedy film. No i właśnie ten komputer umożliwi mi nagrywanie, o Jezu, co jest? Nagrywanie filmów w, w mojej rozdzielczości, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, czyli w wyższym H D. Jest to określane jako tysiąc osiemdziesiąt p. Czas renderowania filmów będzie krótszy, ponieważ no, będzie lepszy sprzęt. Oraz no, nagrywanie będzie bardziej płynniejsze i będzie mi się milej grało. Oraz będę w stanie nagrywać inne gry, takie jak inne gry, które wymagają naprawdę dobrego komputera, takie jak na przykład Battlefield trzy, trzy, y, co ja <laughs> Battlefield trzy, albo nie wiem, Bulletstorm przykładowo, albo jakieś inne gry. Więc y, naprawdę mm, troszkę tych pieniędzy wydam, ale ja w sumie jestem w stanie wydać te pieniądze, ponieważ naprawdę, naprawdę chc-, chcę jakoś zaistnieć, zaistnieć na tym YouTubie. Jakoś chcę naprawdę, no YouTube naprawdę mnie za, za, zainspirował do, znaczy zainspirowali mnie ludzie, którzy robią filmy i naprawdę chcę, chcę jakoś na tym YouTubie się pojawić i myślę, że lepszy sprzęt, tym naprawdę filmy są lepszej, lepszej jakości i więcej tych filmów wtedy wychodzi. No i myślę, że jest to jakiś sposób, aby, aby jakoś przekonać ludzi do siebie. Jeżeli no, są ludzie, którzy nawet przy słabszych komputerach umieją, umią, umieją, Jezus Maria, Którzy nawet przy słabszych komputerach, przy słabszych gameplayach um, umieją przekonać do siebie właśnie ludzi yy, poprzez, yy, poprzez ich osobę. A więc yy, to też jest jedna właśnie z rzeczy, ale pomyślałem, że skoro będę mógł wyrzucać więcej filmów na YouTube'a i gameplaye będą płynniejsze, a przy okazji będę mógł się bardzo, bardzo dobrze bawić, no to myślę, że, że to jest coś fajnego i no i tak. Na komputer, jeżeli będziecie chcieli dowiedzieć się, jaki to jest komputer, to piszcie do mnie na, na private, na private message, private message, yy, ponieważ wiem, że niektórych ludzi to interesuje, niektórzy chcą się dowiedzieć, jaki kto ma sprzęt, ponieważ może sami chcą zacząć nagrywać. Otrzymałem parę pytań, jaki mam sprzęt, oczywiście odpisałem. Mój sprzęt teraz nie jest aż taki świetny, ale jeżeli będziecie chcieli się dowiedzieć, jaki to komputer, bo może niektórych to nie interesuje, to piszcie naprawdę na private message. Może jeżeli będziecie chcieli złożyć trochę tańszy sprzęt albo coś, to naprawdę będę starał się jakoś pomóc i, i, i jakoś tam się ugadamy. Tak! Udało mi się! Jest! Przerobiłem wszystko to, co chciałem powiedzieć i instancja praktycznie dobiegła do końca. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. Mam nadzieję, że mówiłem sensownie. Uff, bo później tylko się załamuję przy oglądaniu filmów, gdy renderuję je. No i udało nam się zrobić instancję! Jej! Nexos w końcu zrobił instancję! I nic nie poleciało! Jej! Bardzo fajnie. Ech, może coś wygram i sprzedam. Mm-hmm. Zobaczmy. No, Nexos wygrał Chaos Orba. Chaos Orby teraz można chyba sprzedawać, ale ja sobie je zostawiam, może, może na coś się tam przyda. A więc to było... Decline. Nie chcę iść na instancję. Więc y, to było tyle. To był... Y, to była instancja, która nazywa się The End. Nie wiem, nie pamiętam, naprawdę, przepraszam was. Przepraszam. Jest to instancja jakaś tam, na pewno w tytule <laughs> będzie. Yy, więc to tyle. To tyle? <laughs> Nie umiem zakończyć filmu. O Boże. Więc to, to tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć, pa pa!